Siemano, widzę z tej strony Elfisiu. Dzisiaj sobie pogramy w Bedwarsy z moim bratem. Przywitaj się.
No siema, siema. Siema, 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 siema. Osiem, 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 osiem.
Czemu ty tak słabo budowałeś nowe łóżko?
No. No przecież!
<laughs>
A dobrze, dobrze, że są zapasowe te rzeczy w tym zestawie z klocków Lego i nie muszę kupować więcej. Jest. Możesz przestać? Nawet połowa. Nie, jak kupię teraz drewienko, a mnie stać, to będziesz musiał ciągle kupować T N T. Mm.
Nie da... Ten, idziemy na diaksy.
Ty się buduj, ja jestem Sigmą. Tak, tak, tak.
Patel, pierdolę się za ciebie. A. Jestem w bazie właśnie.
Mm, Bo nie zdechłeś.
Ja zdechnąłem! Ha, śmieszne. Śmieszna akurat to była prawda, <laughs> ale, ale...
<laughs> Jest ale prawda. Szybciej się buduj! Szybciej! Szybciej.
Za pośpiewanie.
Co? O, dziękuję. <laughs> T N T jumping! <laughs> Mini T N T jumping!
A wiesz to, Wiktor, wiesz.
No tak jest, kapit... Uuu, cztery już mamy, suń się.
Skoczysz? Nie czekaj. Nie no, po...
Sayonara!
Kupuj ten, kupuj, kupuj, kupuj.
Ale piecyk.
No, widzę, bo mamy plan.
I kupuję jeszcze prota.
Chowamy się po prostu, widzowie, ten w łóżku, ale najpierw musimy zabić jakichś typków.
No, najpierw musi się coś...
Wiktor, ale ty masz mi dziękać, chłop, ja ci zbustowałem.
No! A chłopie, to ja jestem taki mądry, że się zacząłem budować, bo gdybym...
Ej, da, chodź, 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 idziemy do nich.
To jestem za mądry na siebie, Krzysiek.
O nie, robię złe schodki.
Patrz, to ja nam tutaj robię bazę na diaksach. Patrz, to teraz nikt się tutaj nie wejdzie. Nikt nie zobaczy tych diamentów.
No.
I patrz teraz, robimy
No byś mi pomógł.
klocka, od którego będziemy chodzić. Spokojnie już. A! Ale jestem dobry w tą grę. A w ogóle zapomniałam pójść na te nauki z wchodzenie po schodach. Ale by się mi teraz na pewno przydało.
Nie czekaj, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Walnij T N T mu na główkę.
Nie czekaj, ja to zrobię, spokojnie.
I my skoczyć mu na łóżko? Dobrze!
Dawaj!
Endstone ma! I zakopali.
On nie goni, on nie goni, on o tobie nie wie, on o tobie nie wie.
Ja zamknąłem w nich łóżko. Ja będę łapką niszczył Endstone.
Serio? A co jak oni o tobie wiedzą?
Tak. Nie wiedzą. Mam shifta.
Idę do ciebie, tylko kupię kilof. Nie no, <laughs> ten Wiktor coś ci.
O nie, oni mają dwie warstwy Endstone'a.
Serio? A co ty zrobiłeś z diamentami? Ty masz je przy sobie?
Nie dałem do Endera i kupiłem jeden piecyk.
Bo oni cię zabudowują, wiesz o tym? E, Wiktor, nie wiemy co, ale zaraz będą trzy, trzy T N T-ki spadać ci na ryja.
Dobra, już, już mają po łóżku. Ja się już wykopuję. Uciekamy!
Widzę cię!
Uciekamy!
Nie bijemy, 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 bijemy!
Bijemy, bijemy, bijemy! Ratuj. Dobra, gdzie jest kolejny?
Ojej.
Gdzie jest kolejny? Gdzie jest kolejny?
O, nie żyją już, nie żyją już.
A, łatwo. Niczym zablokowało mnie, bo weszłem w szkło. Widzisz, chłopie, ja mam łapkę ze stali, że zniszczyłem dwa Endstony.
Ja, my musimy uważać, bo zaraz nas ktoś ten zniszczył wyrok.
Moja baza. Tutaj zrobimy... O nie, to nie ma jak wyjść. To zrobimy.
I ale da, daj mi te wszystkie twoje diamenty.
Nie, bo ja mam mnie na piecyk stać i na piecyk kupi.
Mm. Da, bo tam biały się do nas, to teraz
Mam już kolejnego piecyka.
chodź, idziemy białego ten zabić i później weźmiemy ich diamenty. Kurde, po wyrku mają, bo ktoś ich podjęł.
Świnka Pepa! Świnka Pepa, świnka Pepa! Świnka Pepa. Świnka Pepa Pig. Ej, bez kitu, Pig jest.
Dawid, to chodź, podjeżdżamy biały, chodź.
A, to ty tam jesteś, a ja biegnę na diamenty. Chłopie, fireballem ich zabiję. A nie, ojej.
Pa, dwóch naraz. O kurde. Wiktor, czemu ty mi nie pomagasz?
Patrz to, fireball na ich łóżku i po łóżku.
Dobra, jak się zginął, bo jednego spichnąłem, daj go!
Zabity!
Mam cztery diaksy.
Ale super! Ej, eks... Ej, niech ity są tutaj sobie leżą. Spoko, itki wiem.
Szybko ten, szybko do naszej bazy, bo ma ktoś nas podjechać.
Niestety musiałem zmarnować firebolla, ale już mam zapasowego. Hej, siemo!
Yy, ten. Ile kosztuje, ile kosztuje następny piecyk?
Wiktor. E, sześć diaksów. A ja mam trz, trz, dwa diaksy.
Ja mam akurat cztery.
To chodź.
Ale nie, bo stąd wezmę to tutaj. Mam siedem diaksów. To daj, daj ten swoje diamenty ten do skrzyni.
Dobra, dałem. Musimy jeszcze...
Ale nie do Endera. <laughs>
No ja do skrzyni łuk sobie na pewno kupię, bo ja lubię strzelać z łuku.
Dobra. Pa, y, diak, y, ten, M C już nam lecą.
Rewki sobie na pewno.
M C nam już lecą jakby.
Lecą? To, to, to sobie zrobię. Do secika, strzał w Krzyśka. Nie lecą M C S. A nie, le poleciał. Ale to jeden do dziesięć lat leci.
Mam trzy, to teraz muszę...
Kupię sobie szybko jeszcze żelazną zbroję, żelazny mieczyk, gdyby ktoś chciał się nam teraz włamać w tym momencie.
Ja widzę, jak zrobimy już to za osiem, to to jest O P, tyle nam tego będzie lecieć, tak sobie uzbieramy i zabudujemy się, zniszczymy nasze jakby obudowę i ten.
Dobra, nie, nie chce mi się czekać.
I to zrobimy obsydianem. To będzie kilka warstw obsydianu.
Jeszcze mamy tył. Żółci jeszcze żyją? Dobra, ale...
Da, te, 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 ten, mam...
Ej, żółci się budują do tych, do ciemno-niebieskich, a my jesteśmy obok nich, więc strzelam do nich.
No strzelaj, strzelaj, strzelaj. A to są żółci.
Nie fireball, fireball, ale dobra, nie trafili nim, bo są non.
Ale trafili mocno, chłopie.
Chwilę, zaraz zastrzelę go.
Da, mamy, mamy ten, mamy najlepszy piecyk. Diaksowy ser.
Zastrzeliłem jednego, ale przeżył to. Dobra, lecę na ich, dawaj ze mną, dawaj ze mną.
Nie poczekaj.
No szybciej.
Nie leć na ich.
Muszę.
A na tych, gdzie oni są?
No tutaj obok ciemno, no jasno niebie, ciemno-niebieski. Szybko muszę fireballa sobie kupić.
E, widzę ich, czekaj, zepnę go może, jak trafię.
Mamy.
Uważaj!
Dobra, adios fireballem w główkę. Nie trafiłem.
Ej, nie poczekaj, ja muszę wziąć generator. O!
Krzysiek, daj daj szmaragdy wszystkie twoje.
Nie da. Pa, mam już diamentowy mieczyk.
No jest mieczyk musiałeś kupić, a mi zbroję nie.
No bo sensu. E, da, i teraz ten.
Nie dobra, ja teraz kampię wieczór w tym generatorze.
Czemu?
Bo chcę mieć diaksy to.
No co diaksy?
Jest
Tutaj ci diaksy nie wypadną.
Tak chcę diaksy to mieć.
Da, bo jesteśmy owiona w ten. Weź teraz... No. Da, Wiktor, ty idź snajpić, a ja już nazbieram ten. Weź sobie ten diamentowy mieczyk i ja już zbieram na obsydian.
Ale dobra, a ja lecę prota zrobić nam. Protekcjona, żeby się bali, bo myślę, że pewnie mamy najlepsze. Ej, idą tu! W szparcie!
Jakby co, nie zbieraj generatora, nie zbieraj generatora.
Patrz teraz!
One.
Nie, szybko, bo mają T N T-ka. Dobra. O! Dobra, odbiję ich strzałę. Ha! Dobra, szybko lecę pod jaksy, lecę pod jaksy, lecę pod jaksy.
O, ty! Oni mnie rzucają.
Prota czy Sharpnessa mam kupić? Prota i Sharpnessa nam kupię.
Sharpness, sharp... <laughs>
Protekcjona kupię też.
Nie zbieraj generatora jakby co.
Chcemy to i chcemy też Sharpnessa. Teraz mamy Sharpnessa i Prota.
Ten ja już... Czy ty zebrałeś generator?
Przepraszam, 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 przepraszam.
Ej, ej, dobra, nie wiem.
Aha.
Oddaj żelazo.
Czekaj, za to...
Gramy na świnkę Pepe.
Nie, nie, ej, do, nie, daj, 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 daj szmaragdy.
A ty, ej, wymiana, trzy szmaragdy za stak żelaza.
Dobra, to poczekaj. <laughs> Poczekaj. Da, czekaj. Idź sobie stąd, idź sobie stąd, da, masz.
Też masz trzy. Nie, te, ale nie, bo wtedy jakby... Stack, stack, proszę. Co ja chciałem za...
Ten wiesz, ile mam obsa? Widzę, to jest obsa taktyka. Mam trzydzieści dwa obsa.
Pójdę się bić, ale czegoś mi tu brakowało, co ja chciałem.
A muszę z... Stack op. Ej, da, Wiktor, nie wciu... Ej, ej, idzie, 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 idzie!
Dobra, kupiłem mojego kuzyna.
Co?
Gdzie kuzyna? Dobra, patrz teraz, lecisz.
Aha. Ej, da, tak, szybko niż łóżko, szybko niż nam obudowę jakby, szybko niż obudowę.
Co? Czemu?
Obsydian mam czterdzieści! Szybko!
Szybko niszczę. Masz nożyczki?
Ty, ty, ty to miałeś zrobić. No, czekaj, czekaj, czekaj. Odsuń się, odsuń się, leci tam T N T.
Okej, dobra, dawaj, dawaj, szybko, szybko, ja tutaj, ja tutaj stoję na straży, gdyby sobie fireballem nie zabije. Nie za wielka ta budowa? Jakby.
Kurde, tylko będziemy mieli mało miejsca, bo my mamy, bratku, być ten. Nie, poczekaj, kurde. Źle to zrobiłem.
Chwila, niszczę fireballem ich ten y, mostek. Poleciał na ich fireball, na ich mostek.
Tylko nie wiem, Wiktor, czy my tutaj się zmieścimy.
A jak chcesz zrobić kolejnego trade'a? Y, pięć szmaragdów. No dobra, kupuję.
Nie, kurde, Wiktor, musimy to wszystko niszczyć. A nie, bo, bo my tutaj się nie zmieścimy.
Czemu? Musimy to niszczyć?
My we, po, po prostu zrobimy kloca z obsydianu.
Kupuję jak skill.
Niszczymy to i robimy kloca z obsydianu.
Tak! Szybko. Max jak skillów?
No.
No dobrze. Ile jeszcze tego będziemy tak niszczyć? Przecież to się wieki... O, dobra, już mam jeden obsydian. Ale to też dobrze, bo jak ktoś będzie chciał zniszczyć, to...
Albo nie, to ty niszcz, a ja zbieram ten na obsydian. Bo wybudzili takiego kloca, to chłopie.
Ej, dobra, to jak zbierasz obsydian, to proszę szmaragdy. Do generatora ci wrzuciłem osiem. Do degeneratora. Ej, bo ja tak niszczę, ale jak będą siedli ci... Jak, z kim my gramy jeszcze? Jel... No ci... No, jak to, jaki ty kolor się...
Yellow.
No, no tak, no wiem, ale że jakby jak po No żółty, żółty.
Żółty.
To w go fireballem rzucę. To się w ogóle nagrywa?
X. E, tam się budują, tam się budują!
O, widzę, widzę, widzę wełnę, ale nie widzę gracza.
No ja też, czekaj.
O, Krzysiek, musiałeś podejść. O, już widzę gracza.
Pana to.
Proszę, fireball dla was.
Kurde.
Przeżyj, to lecę po więcej. Ale oddam.
Kurde! Ha! Odbiłem jego fireballem i go zabiłem. Chyba zabiłem. Da, Wiktor nie wciem... Kurde, nie.
Oddałem dwanaście szmaragdów do degenerata.
Da, Wiktor, ty teraz ten, ty teraz niszcz, a ja jestem na straży.
Ale dobra, ale jak przyjdzie, to muszę zmarnować mojego fireballa, bo...
Chłopie, ma trzynaście fire...
Ej, idą! Ej, idą! Widzę.
Idź. Niech idą. Ja ma...
Już się widzę same.
Chłopie, ja mam, trzyna... ja mam trzynaście fireball i nic tutaj tak nie przejdzie.
Patrz to! Po co ci trzynaście, jak masz jednego?
<laughs> Da, Wiktor, rób to dalej.
Nie. Chwila, muszę na fireball. Jak widzisz, nawet nie musisz trafiać, żeby kogoś pokonać fireballem. Oddaję wszystko. Ej, bierz sobie, bo dużo już w generatorze, degeneracie jest dużo.
Kurde. Ile diaksów.
Czemu ja niszczę swoje własne łóżko? Obudowę swojego własnego łóżka.
Ten robię nam lepszego plota.
Czemu tutaj nie ma najlepszego kilofa, który kopię raz, dwa, trzy, pupa? Szybko, tak kopię bardzo.
Wtedy by nasza obudowa była raz, dwa, trzy tak szybko zrobiona.
No jeszcze byśmy zrobili.
I da, te, już tego...
Nie, le lecę nich rozwalić jednym fireballem, więc podejdę trochę do nich. Lecę pod jaksy nasze.
Ja przed chwilą tam byłem.
A no byłeś, to odkładam. Są dwa diamenty tylko.
Dam to, pyk i...
Ej, ja lecę nich podjeżdżać.
Nie!
Ej, idzie tu, idzie tu! Cofam się, cofam się, cofam się, cofam.
Da, Wiktor, ty to y, szybko to niszcz, ja mam piętnaście fireballi, ty to niszcz, ty to niszcz, niszcz ten.
Patrz, co ja zrobię. Takie coś i nie przejdą przez to.
Niszcz nam obudowę, szybko, daj. Wiktor, chodź niszcz.
Szybko niszczymy nam obudowę, daję, dam, damy nim wygrać.
Kurde, walą, spokojnie, spokojnie. Wy ty to chcesz niszczyć, a... E, idą, czekaj, ty, ty niszcz, ty niszcz, spokojnie, ty niszcz.
Nie, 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 nie.
Tak, ty niszcz.
Nie, bo ja kopałem i ty nagle podeszłeś mi i od nowa bym musiał.
Jest teraz.
Dobra, Wiktor, nie, niszcz to, niszcz to. Ja ten, ja chronię, tak.
Nie, ty to niszcz. Ty to niszcz, ja to niszcz.
Ile ma, ile masz fireballi?
Dużo.
Ile?
Zero. Ale już mam dwa.
Kurde, idzie tu, no Wiktor. Nie mogę robić.
To zostanie w nich dwoma fireballami, okej? Okay?
Czekaj, nie wszy... Tak, to ja to niszczę, a ten, a ty mów, kiedy się nab...
Nie, dobra, to na odwrót, jednak się zamieniamy.
Nie! Zni zniszczy mostek.
Okej, to lecę po dziesięć tysięcy punkcików.
On chce robić T N T jumpa.
No, nawet niepotrzebne mi teraz niszczenie. Kupimy sobie coś za szmaragdy.
<laughs> On zrobił T N T jumpa, chciał. Da, Wiktor, szybko niszczymy.
To chwila, poczekaj. Ej, bo jest też jedno.
Dobra, ale szybko niszczymy to, Wiktor.
Ej, dobra, ej, bo można też kupywać pułapki na Bedwarsach. Że jak wejdą tutaj, to będzie na przykład, że nam pokaże, że ktoś się włamał do naszej bazy. I też, że dostanie takie coś, że będzie o wiele wolniej kopał.
Ej, to ile, a to jest, czekaj, chłopie.
Za szmaragdy to jest właśnie chyba.
Ale chłopie, my zrobimy jak takiego kloca my zrobimy, bo ten kloc nie będzie taki jednowarstwowy.
Ej, idzie, idzie, idzie.
Da, tylko, ty Wiktor ten, ty Wiktor spokojnie ten.
Nie, ja w łuku muszę trochę postrzelać.
O kurde.
Wywalaj. Ty też wywalaj.
Da, Wiktor, ja wcielam, ty to niszcz.
Nie dawaj, dwa strzelamy, będzie fajnie.
Czekaj, Wiktor, wiem co robię.
O nie, ty niki ja będą robić T N T jumpy, to już my możemy odejść.
Bratku, patrz na to, patrz na to.
Dawaj, rozwalaj. Ej, ja lecę też sobie enderperłę kupię. Dawaj, na raz, dwa, trzy rzucamy enderperły na ich.
Czekaj, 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 czekaj.
No, mam, mam enderperły dla ciebie.
Nie, poczekaj, ja też mam enderperłę, poczekaj.
No co na perły? O nie, ale nie zrobili, bo to oni są. Albo nie ja.
A co? Gdzie on? A ta, tam dalej, da, Wiktor, daj na trzy perłę, na trzy perłę.
Ja po... Raz.
Dwa, trzy.
Trzy. Nie!
Kurde, robi T N T jumpa na do nas. Na, nie wyszło mu.
Oj, nie zrobił.
Da, Wiktor, szybko niszczymy.
Nie, nie. To szybko kupuję, no Jezus, no nie da się tego zniszczyć. Po prostu. Czemu ty złotym kilofem kopiesz?
Bo chyba jest szybszy.
Ej, to tak działa? Tutaj.
Nie, chyba jest wolniejszy.
A, ja, a jaki ma enchant?
O, ten. Wydajność trzy.
A mój też ma wydajność trzy.
A nie, czekaj, ale...
Da, Wiktor! Tylko najgorszy.
Ale jak czemu ty tak zmarnowałeś te fireballe na nich? I tak zginęłeś. Chłopie, jeden fireball mi wystarczy, żeby nich dwóch pokonać. Kupię sobie jakiś wykokszony mieczyk.
Ale to gdy byli na mostku, bratku. <laughs> Ja. Da, Wiktor, szybko chodź!
No dobra, jest. Już idę, już idę.
Ale dobrze, że nie miałem swoich diaksów. Y, swoich ten. Swojego obsydianu. Ty. Bo ja go mam z tak ileś. A ten kloc będzie taki wielki, co nie?
Ej, poczekaj, ty niszcz. Ej, ja lecę po diaksy.
Mm, nie.
Enderperłą lecę, bo się przydadzą. Nie! Nie! Właśnie się wywaliłem. Za zero.
Ej, słyszałem fireballa.
A to ja go rzuciłem.
O, idą, idą, idą!
Dobra, to ty coś rób.
Nie poczekaj, ty coś rób, ja idę ten.
Ja po firebola kupić.
Perła wrzuca! Tutaj jest na tam na górze, na górze jest!
Zrobiłem obudowę naszego łóżka w trzy sekundy. Nie! Schodzi!
Dawaj! Jest!
Dawaj go! Jest! Jest!
Idę po drugiego, idę po drugiego.
Ej, ej! Ej, dzięki nie...
Idzie do nas!
Lecisz go! Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jest!
Jest! Jest! Krzysiek, jak ty to? Krzysiek, jak ty to?
Nie szybko tam obudowę, nie tam obudowę, szybko!
Szybko. Dwa T N T wystarczą. Trzy nawet. Uciekaj! Dobra, jest! Jest git!
Szybko, szybko, szybko!
Jest git! Ty, ty zacznij budować! Ja, będę, ja to niszczę. Ty zacznij budować, to chcesz budować.
Kloca buduję.
To ty to buduj. Ja niszczę.
Ale jeszcze to górne musimy zniszczyć.
To zaraz T N T tam postaw po prostu. Ej, ale już wiemy, że oni umieją enderperki rzucać.
No.
A ja ci pokażę, co trzeba zrobić, żeby nie, żeby umierali ciągle, gdy rzucą. Robimy taką tarczę i jak rzucą, to po prostu się wywa... Musiałeś przejść tą stroną akurat, żeby mi...
Da, zostaw już, zostaw już.
To jednego klocka muszę. Ej, oni są na szmaragdach! Jedni muszą po szmaragdy chodzić, musimy... Dobra, ty mi już się budową, ja nie będę budować, bo ja nie mam tego potrzebnego do budowania.
A nie, to chodź, y, ten.
Ja lecę pod jaksy!
Niech muś, idziemy już do koca na wiek, do kloca na wieki wieków. Amen, chodź. Albo nie, poczekaj, jeszcze nie.
Ja trafiłem na jaksy, trafiłem na... Ej, bo ty zaciąłem się. Czemu akurat tak? Muszę rzucić... Dobra, je. Ej, bo ja utknąłem tutaj.
Pomocy! Ej, przyjdziesz do po mnie enderperłą i dasz mi enderperłę?
Jezus Maria. <laughs> Masz jakieś cenne itemy?
No, no tak, sześć diaksów mam, to jest w miarę ten.
Ale to wtedy ja nie czekaj, muszę jeszcze jedną enderperłę.
Zrobię takie coś i teraz nie przyjdą tutaj, patrz, jaki jestem mądry. <laughs>
Lecę.
Tylko traf, proszę! Jest! Dobra, daj enderperełkę. O, jest te diaksiki sobie zbiorę. Dawaj, gdzie on jest? O. I teraz jak trafię, jak nie trafię. Dobra.
O, idealnie do bazy.
Idealnie! Dobra, idę diaksy, co kupić? Prota? Sharpnessa lepszego nam chyba kupiłem, czy nie da się? Nie da się. Prota ulepszyłem nam.
Dawid, to chodź, idziemy do tego kloca na wieki wieków. Amen, chodź.
Zrobić sobie diaks mieczyk. Poczekaj jeszcze długo.
Chodź, Wiktor.
Ja muszę sobie kupić jeszcze wszystko, co jest potrzebne.
To poczekaj.
To kupię, żeby przeżyć.
Ty daj mi swoje wszystkie elsy, daj mi swoje wszystkie emeraldy.
Nie!
Tak!
Ja coś zbieram!
Na co zbierasz?
Na łuk.
Ty idą tutaj, idą tutaj!
Chowaj się!
Perłą, perłą, perłą!
Do kloca! Ja jestem w klocu! Klocu, klocek! Szybko, szybko! To budowanie jest na czas. Nie, shiftuj, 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 shiftuj. Patrz, to tutaj mamy...
Czekaj, patrz, odsuń się i jeszcze tego...
Ej, patrz, tutaj mamy podgląd. Ej, nie, <laughs> tutaj mamy podgląd, widzimy ich teraz. Oni powiedz, że nas nie widzą teraz. Czemu ty na...
Oni chyba nie widzą.
Aha! Dobrze, że tak zrobiłeś tą obudowę łóżka, że nigdy nie...
I oni chyba nie widzą naszych ników, jak tu jesteśmy.
Ej, jakbyś... Gdzie ty jesteś? Ej, może wykopię tym kloca i zobaczę, czy będę widzieć twój nick.
Albo nie, czekaj, mam pomysł. Odsuń się!
A teraz to ja się nie boję, gdy sam wbiją się do bazy, bo my to obsa mamy. To jest najlepszy mieczyk na Bedwarsa. Dobra, szybko. Co ty kupujesz?
Chodź, Wiktor, chodź, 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 chodź!
Dobra, mam dla ciebie prezent. A nie, chwila, muszę zobaczyć, czy będę cię widzieć. O Jezus!
A! Spokojnie, spokojnie.
Ale to mi nic nie zadało przecież.
Co?
To mi nic nie zadało.
Gdzie oni są?
Ej, proszę, prezent tutaj szybko.
Wiktor!
Tutaj stoi, widzę go.
Mam pomysł. Odsuń się, odsuń się.
Ej, zrób dziurkę i go naparzamy na raz, dwa, trzy. On to próbuje.
Da. Nie czekaj, patrz. Pa, robimy tutaj takie drzwi i daj na trzy, idziemy do niego i go napieprzamy, okej?
Tylko jak zdechniemy, to już po nas jest, wiesz o co chodzi.
Jesteś gotów? Idę trzy, trzy na, na trzy.
Dobra, ja piję cztery szybkości. Szybka. Nie, bo oni naszych szmaragdów korzystają.
Dawaj!
Dawaj!
On tam ich jest dwóch! Walę do nich!
Dobra, dawaj!
Ty jeden wyszedł do kloca! Prawie weszedł do kloca.
Próbuję wejść!
Ty zginąłem!
Zabiłem!
Zginąłem!
Na psa! Zabiłem! Nie, zabiłem go!
Zabierz!
Do góry się wkopał, ziomek. Nie, ta szybkość mnie denerwuje, ja nie chcę mieć tej szybkości. Dajcie mleko.
A, ja spadłem z twoim prezentem.
A kupić ci kolejny? trzynaście ci kupić kolejny?
Nie, nie, Wiktor, chodź teraz ten, szybko, szybko.
Mam pięć moich kuzynów.
<coughs> A tu jest dziura.
Patrz, tak Krzysiek, oni są naszymi ochroniarzami od dzisiaj.
Nie, Wiktor, i patrz.
Jeden będzie tu, drugi będzie tu, trzeci będzie tu, czwarty będzie tu.
Zobaczysz, patrz co robię.
Ej, dziurka!
Patrz co robię.
Dziurka tu jest. <laughs> Na dach rzucę jednego. Ej, na dach rzuciłem jednego i z dachem nie wejdą, on ich rozwali. Proszę, masz tutaj kolejny prezent. Krzysiek, zobacz, nie wejdą na Krzysiek. <laughs>
Nie.
Ale to... Bo oni górą weszli.
Patrz na to.
Skit! <laughs> Ej, no i teraz możemy sobie na nich patrzeć. Oni nie wierzą, że te, że te T N T-ki nam nic nie zadają. Ale to szkło jest jakieś super, że one wytrzymuje strz strzał, strzały. Pum, pum.
No,
Ej, a to się nagrywa w ogóle? <laughs>
chyba tak. No tak.
To fajnie, w, w klocek. Ty ile to już trwa ten filmik?
Ej, dobra, nudzi, nudzi mi się. Lecimy ich zabić?
Dobra, dawaj.
No nie, co ty ro...
Sorry.
Co idą tutaj? Ty tepnął się gdzieś, tepnął się tutaj, jednak... Mm...
Nie zabij, wychodzimy i zabija. O, tutaj jest, tutaj jest.
Tutaj jest, tutaj jest.
Górą wejdą, górą wejdzie. Górą wejdzie. Próbuję, on...
Chodź tu kucaj, jakby co nas tutaj nie ma.
On myśli, że my nie wiemy.
<laughs>
Gdzie on jest? Niszczymy nich!
On chłopie, on nic...
Dawaj, jeden zabity! Chłopie, jaki, jakim cudem mój silverfish nie dał sobie rady z nimi?
On nic nie wy... Kurde, odsuń się, odsuń się!
Czemu? Ja bloków nie mam. Dobra, wykopię twoją wełnę i niosę.
Pa, jaka strefa, patrzcie, widzę, jaka strefa. U, Sigma. Da, Wiktor, chodź, idziemy.
Dobra, wyszłem. Dobra, dawaj, szybko nich. Podjeżdżamy nich. Mam najlepszy kilo chyba w tej grze. No czemu mnie tak zacina ciągle? Boże, ja jestem jakiś cheater.
Pa, pa, jak oni mają blisko bazę.
Uuu, aha, bo oni się jajkiem do nas budują.
Cicho, cicho, nie, nocy zaczął, bo oni się tego nie spodziewają. Ja im to wyraz się go chowam.
Tak jak zielony wbijasz? Ja zielony? Dobra, ty się zakupuj, ja idę. Ja się schowam. Jak będą... Idą na diaksy? Ej, dobra, nie ma, nie ma nich, nie ma nich. Wyszli na diaksy, jeden wyszedł.
Mają pomysł.
Dobrze, no i dawaj, teraz dawaj nich, dawaj nich, dawaj nich.
Dawaj, tak do nas wchodziliście, to dajcie! No.
No jak mm, nie zdenerwował. Gdzie jest drugi? Ej, dwóch jest! A nie, jeden już odpadł. A, dobra, to są jego Idsony. Ile oni tego mają? Tutaj jest...
Patrz! Patrz na... O.
Nie, dajemy, dajemy mu żyć, my jesteśmy mili gracze. Daj mu żyć. On jest miły bardzo.
Gadasz do mnie, ja nie jestem miły, bratku.
Krzysiek, dlaczego? Łatwiutko, czemu nie?
Da, widzę. Widzę, to by był koniec odcinka. Nara!